Siemanko, z tej strony Bartłomiej Wega-Mienciuk, trener kadry narodowej kickboxingu, SzkolaKota. Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem z pozycji siedzącej. A dlaczego? Ponieważ to będzie długo wyczekiwany przez Was odcinek o rozciąganiu, czyli jak kopać wyżej, część pierwsza. Część pierwsza dlatego, że tych ćwiczeń jest naprawdę dużo i nie skupimy się tutaj w tych odcinkach na jednej partii mięśni, tylko na całym naszym ciele, ogólnie na tym, żebyśmy byli bardzo mobilni, co przełoży się na wyższe kopanie i lepsze wyniki. Ćwiczenie numer jeden. Zaczniemy od tego, żeby usiąść na piętach, w klęku, już nie pod partem, tylko wyprostowani. Zależy nam na tym, żeby podnieść swoje biodra, podnieść tyłek i przerzucić go na drugą stronę. Na początku będzie Wam ciężko w ogóle przenieść jakby ciężar ciała z racji tego, że kolana muszą cały czas stykać się z ziemią. Nie chcę odklejać tych kolan, ale bez pomocy rąk przenieść ciężar ciała na drugą stronę. Najlepiej, jeżeli kolana będą przyklejone faktycznie cały czas do ziemi, a tyłek dotykał podłoża. I teraz przenoszę ciężar ciała raz na jedną, raz na drugą stronę. Ręce pomagają po prostu przy tym, żeby się nie przewrócić. Pamiętajcie, że na początku ten zakres nie będzie za duży, nawet będziecie mieli takie wrażenie, jakby kolano mogło Wam wypaść, dlatego spokojnie, stopniowo przenoszę ciężar ciała, ręce pomagają w utrzymaniu równowagi, aż do, te, do tego stopnia, że dwa pośladki będą dotykały ziemi bez żadnych zaburzeń równowagi. Kolejnym dosyć prostym ćwiczeniem jest wypad na nodze do przodu. Pamiętajmy o tym, żeby pięta wystawała dalej niż nasze kolano. I teraz wykonujemy bez rotacji bioder, czyli biodra muszą być skierowane do przodu, ruch pulsacyjny do przodu. Ale to nie wszystko. Teraz, jeżeli wykonuję ten ruch pulsacyjny, czuję, że niektóre mięśnie już się napinają. Jeżeli ten ból ustanie, to jest taki dosyć przyjemny ból, jeżeli już ustanie, zmieniam pozycję naszej nogi. Dlatego wypad na zewnątrz i dalej to samo pulsacyjnie, wektor siły przykładam prosto z kolanem, tak? Nie biodrami do przodu, tylko do kolana, tak? Ten zakres wykorzystałem, zwiększam ruch pulsacyjny, mniej więcej dwadzieścia powtórzeń. Ból, ten przyjemny ból zniknął, dlatego znowu zmieniam zakres, już nie do przodu, a nawet delikatnie po skosie. Zobaczycie, że uruchomią się mięśnie, zaczną być naciągane te mięśnie, o których nie wiedzieliście, że je macie. I tak kolejno sprawdzam zakres od zewnętrznej do wewnętrznej, na jedną i na drugą nogę. Kolejnym dosyć prostym ćwiczeniem jak na początek będzie siad yy, rozkroczny, czyli nogi szeroko. Zależy nam na tym, żeby plecy były wyprostowane, nie siedzimy jak zgar- zgarbione gości i narzekamy na życie, tylko nie. Dumny wojownik zawsze siedzi wyprostowany. I teraz możemy wykonywać skrętoskłony, różne tego typu rzeczy, ale ja polecam jedno takie fajne ćwiczenie. Yy, łapię się za łokcie, nogi szeroko, paluchy na siebie. Już poczujecie, jak to ciało się fajnie naciąga. Łapię się za łokcie i z prostymi plecami wykonuję od lewej do prawej Mocne krążenie. Wystarczy dziesięć powtórzeń na stronę, trzy seryjki. Pamiętajcie o tym, żeby wykonywać to ćwiczenie dobrze technicznie, czyli nogi, kolana mają być proste, paluchy zadarte, plecy wyprostowane. Jeżeli nie mogę wziąć tak szeroko nóg, no to nic się nie stanie, jeżeli te nogi zwężę. Dalej łapię się za łokcie i wykonuję ten sam ruch. Od lewej do prawej, od prawej do lewej, w miarę, w miarę dynamicznie. Pamiętajcie, że im lepiej technicznie wykonam to ćwiczenie, tym większy profit otrzymam. Ostatnim ćwiczeniem w tym odcinku będzie siad po turecku. E, niby proste, banalne ćwiczenie, ale bardzo, bardzo je teraz usprawnimy. Należy ten siad po turecku troszeczkę ściaśnić, tak żeby te pięty były mniej więcej pod kolanami. Nogi przysunąć do siebie i teraz z wyprostowanymi plecami położyć się do tyłu, pamiętając przy tym, że pośladki muszą dotykać podłoża. Głowa przedłużenie kręgosłupa, jak najdalej wyciągam się i pogłębiam te nasze skłony. Oczywiście poczujecie już w tylnej części ciała, że coś tam zaczyna się napinać, ale żeby nie było tak kolorowo, zamieniamy nogi. Jeżeli odruchowo zawsze usiądę na przykład tak, że lewa z przodu, prawa pod spodem, to po tym ćwiczeniu zamieniam nogi miejscami, znowu ciasno, już tam będzie troszeczkę niewygodnie, na pewno to zauważycie. I znowu wykonuję skłony do przodu, trzy serie po dziesięć powtórzeń minimum. Pamiętajcie o tym, żeby plecy mieć zawsze wyprostowane, jak to dumny wojownik. To był pierwszy odcinek serii o tym, jak kopać wyżej. Te cztery podstawowe ćwiczenia na pewno Wam się przydadzą, tylko pamiętajcie o tym, żeby robić je dobrze technicznie, dynamicznie i oczywiście po dobrej rozgrzewce. Dzięki za obejrzenie odcinka do końca. Jeżeli się spodobało, nie zapomnij zostawić lajka, subskrybować mojego kanału i pamiętaj o tym, żeby kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego odcinka serii Jak kopać wyżej. Mówi dla Was Bartłomiej Wega Mienciuk, Szkoła Kota, do końca relaksie. Cześć!